Witam. Dzisiaj pokażę wam jak przygotować dosyć prostą przekąskę do piwa. Panierowany ser, paluszki z mozzarelli. Potrzebujemy kawałek sera i będziemy kroić go w paski, jakie około centymetr na centymetr. Paski mamy pokrojone. Szykujemy sobie panierkę. Będziemy panierować w jajku i w bułce. Jajko doprawiamy solą i pieprzem. I rozszypujemy jajko. Jajko roztrzepane, bierzemy się za panierkę. Do jajka wkładamy ser. Będziemy panierować dwukrotnie. Dwukrotna panierka spowoduje to, że ser nam nie wycieknie podczas smażenia. Panierujemy drugi raz. Mamy opanierowane. Ustawiam bułkę. przełożę sobie je na talerz. I będziemy je smażyć na głębokim tłuszczu. Wszystkie mnie nie weszło. Paluszki nam się usmażyły, wyłożymy na talerz. Należy położę ręcznik papierowy, wtedy fajnie nam wchłonie tłuszcz. Smażcie w mniejszej ilości, bo nie można oddzielić jednego od drugiego. <grych> Mamy je osuszone i będziemy je kładać na koleżek Damy więc mają rozmękę Bardzo dietetyczne danie. Życzę smacznego!